Przeszedłem kilka leveli w Viewfinder.
Great, we're in. Let's go explore.
Okej, fajnie. Dobra, Dora Explora Mode. Okej. Spoko, mnie to chyba nie...
To think all the wonders of the world can be doubled as long as you build the right space.
Okej. Mam być Dora the Explora.
Whether Hiraya wants to admit it or not, Mirren is truly brilliant.
Dobra, to jest lore.
Now, how do I get out of here?
A, to wszystko, dobra. Myślałem, że odpowiesz na to pytanie, jakie zadałeś.
<laughs> What is this place?
Jak to wygląda pięknie. Mogę spaść? O mój Boże.
Whoa, you okay? Uh, your vitals look good. I guess we know now that falling doesn't hurt. <laughs> That's some good news at least.
Rewind? O! O mój Boże.
Couldn't resist trying it again, huh? Let's try another way for now.
Wow, wow. To też ma takie deski, co nie? Okej. Jak to wygląda? Mogę tak polecić za mapę. O, tutaj mamy coś. Pewnie też będzie mówić ta.
<sighs>
<gasps>
It's hard not to just sit here and take in the view. The breeze, the sunlight. It feels real, and that's enough for me.
Okej. Dobra, spoko. Czy mogę tędy? Mogę.
What's an old photograph doing here?
Zdjęcie. Mhm. S. O mój Boże, nie, ja kocham takie gry. Kocham takie gry.
<laughs> Hang on, did you just shift reality?
Ja pierdzie.
Reporter!
Kocham takie gry. Co jest?
Glad you made it in one piece.
Wow. Biorę to i co? Do dupy. I co mam z tym zrobić? Nie wiem. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Tu jest kolejne. Sprintować? No nie mogę. Proszę, muszę tu dać trzy baterie.
It's almost working. Looks like we need one more.
Ta. Potrzebujemy... O. O, o nie, no dobra. Dobra, lore.
Nako, you know I cannot stand these types of activities.
Hiraya, my love, please hold still.
What do I even do with my hands?
Just relax them and try to smile.
A portrait in a digital landscape. Tell me, <laughs> is this technically traditional or digital?
Enough questions. Stop moving. Smile.
Okej, dobra, to koniec. A więc muszę się wybrać ostatnią baterię. Ja pierdzielę, nie, no to jest niesamowite. Kurde, kocham takie gry. To jest. Jak ja lubię takie iluzjonyczne, dypyczne gry. No.
Well done.
Kolejny teleport. Wow. Co tutaj mam niby znowu zrobić? Wziąć to, co nie? Ale to jest odwrócone. A mogę rotate. Uuu. Okej, dobrze, że tyle mogę zrobić. Dobra. Jak to wygląda, to jest po prostu piękne. Tu nic nie przegapiłem, nic nie przegapiłem. Hmm, to jest teleport. Kolejne zdjęcie. Mam, okej. Ej, będę potrzebował baterii. Tak, powinno być to zdjęcie? Chyba ta. Jest, mam. Jedna wystarczy? Nie poleci ona? Nie.
Hey, there we go.
Nie, nie mogę jeszcze. Jednak mogę.
Whoa, this place definitely feels different than what we've seen so far. It looks like someone really settled here.
I co tutaj mam zrobić?
<laughs> It's, uh, it's really nice. I wish I could be in there with you.
Dobra, ale co mam tutaj zrobić?
Hmm, it must be a security measure. A structured path we have to follow. Well, let's find the next working one.
<gasps> Ja chcę tą czekoladę, ja chcę tą czekoladę, ja chcę tą czekoladę, ja chcę.
This must be the next stage. Let's
Dobra. Jedziemy z tym koksem. No okej, będę musiał sobie jakieś przejście znaleźć, pewnie kombinować. Mm, a więc... Jest, mam zdjęcie mostu. Okej, nic więcej tu nie ma. Wow!
follow the green brick road.
To jest po prostu piękne. To jest po prostu piękne, co nie? Po prostu piękne. To jest po prostu piękne. O, mam tu zdjęcie. O nie. O tak. Co jest? No nieźle.
Hmm, co my gdzieś tutaj mamy? Tam muszę się dostać.
Maybe there's a surface you can use to climb up there.
Jak climb up? O, tu coś mam.
Ni, I need to understand. This place, beautiful as it is, carries so much weight. There is promise here. Promise of a future we can surely achieve. Even now, I'm striving to reach heights I never thought possible. All that I hope is that that everything we do here continues to have meaning out there as well. For our sake, for Miran's sake.
O, główka pracuje. Dobra, telepierni mnie tu. Potrzebuję baterii. Okej. To na luzie. Tylko muszę je znaleźć. Daj mi chwilę. Daj mi odpalić dobrze Dora Explorer Mode. Wow. Wow, to jest piękne, no. I co ja mam z tym coś zrobić? Nie wiem. Ty, to jest piękne. A, to chyba było coś for fun. A tak, to co ja mam zrobić? A, bo ja się tutaj muszę dostać, co nie wiem, mogę coś takiego zrobić? Mogę. No o to chodzi. I jeszcze jakoś jedną baterię muszę w ten sposób znaleźć. Chyba ta. Tylko gdzie ona może być? Tutaj pewnie. Hmm, troszkę do tyłu, cofnijmy się. Mogę usunąć tą baterię. O, mam dwa z... O. O, mogę F, żeby... Okej, spoko. I teraz zobaczmy, o jest. Ja myślę. Ja myślę. Ty, nie, no takie gry to mi się naprawdę strasznie podobają. Rok temu grałem w Superliminal i to jest po prostu najlepsza gra. Moja ulubiona. It's alive, it's alive. Dobra, muszę most jakiś pewnie zrobić. Mam tutaj zdjęcie. Eee, mogę potem przejść, co nie? Zrobić tak. Uuu, to jest Dora Explora.
<laughs> Oh, that's unusual. So the photo is acting a bit weird.
Coś... O, jej, co? O. O mój Boże, o nie, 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 nie lubię czegoś takiego. O mój Boże. O. Co?
Welcome back. A little too soon for my liking, but happy to have you.
To tylko moja praca. Zabijcie mnie od razu.
Seems like the simulation had some difficulty maintaining itself. We might need to reroute our power sources to keep it running. Bummer, but that's what we get for messing with old tech. Back in one oh one lab.
Podwójnie.
We'll get it sorted, and then it's off to the races with you.
Jestem debilem. Sorry. Podwójny lore.
Don't be cruel, Jesse. <sighs> These people were trailblazers. We could find a real tree of life in there. Or is it more easier to call it a lightning?
Tak, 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 tak. Ja chcę umyć ręce.
Well, either way, one thing's clear. The disruptor really might be the game changer we need.
Wow! To wygląda pięknie. Doktor Greenpeace, o ta. Co mam z tym zrobić niby? Ja tu z tlenem będę mógł mieć problem? Okej, nie, fajnie. Ale o co to z tym chodzi? O nie. O, jest! To wszystko, co musiałem zrobić? I co teraz?
Nice work. Looks like we're back online. Ready when you are.
Ma tu być, co nie? Tak. Wow, co za technologia. Ale białe, jumpscare, aha! O, lepiej. Wow. <gasps> Umarłem. <gasps> Światło! Wróciłem online.
Ah, just as stunning as I remember it.
I co teraz?
Let's get our bearings and find where we left off.
Next level. A i znów tutaj idę, co nie? I teraz będzie już bezproblemowo, co nie? Chyba ta. A więc idę tutaj. Pięknie.
Photos are back to normal too. Excellent. Should be smooth sailing from here.
Czy tu jest zdjęcie za zdjęciem bez końca?
Hopefully.
Tu jest zdjęcie za zdjęciem bez końca. Ja muszę to zrobić, przepraszam.
To jest niesamowite. <laughs> Jest niesamowite, ja mam jakieś A D H D. To jest w ogóle. Mogę zniszczyć tą ścianę. Nie niszcz teleportu, okej. Wow. Szaleję. Ja szaleję. Tak, żeby zostawić tylko tą małą część teleportu. O właśnie tak. No nie. Serio? Dobra, teleport. Wow, jak to wygląda. Ty, to jest Sigma. Dobra, wczytało i dobra. Hmm. Co tutaj się dzieje? Co tutaj takiego ciekawego będzie? Okej, lore.
Close your eyes.
Ah?
Zamykam oczy.
Oh, is this payback for making you mix new soil compositions all day?
<laughs>
Please, Hiraya, have you ever known me to be the vengeful sort?
Hmm. Okay, <laughs> sige. <laughs>
Okej. Mogę align zrobić. Ale nie chcę. Wow. To jest narysowane. Wow. Te dźwięki, takie główka, co jest?
Oh, <laughs> it's marvelous.
Marvel, Iron Man.
See? I told you.
Wow, to jest piękne, to jest piękne. Wow! Jakie to jest piękne, nie, no, podoba mi się ta gra, moja ulubiona gierka. Co jest? Oho, bym to przeoczył.
Colors. How long did this take you?
Now, that would be telling. Art should retain some mystery, no?
To koniec, okej. O mój Boże, to jest karton jakiś dwa D. Ojej, to jest piękne. To jest piękna gra, to jest po prostu, o mój bo... Ja pier... O, ja pierdzie... Nie, to jest niesamowite po prostu.
Ayun, I found it. Now this was a funny one. <laughs>
<laughs>
Hmm. Not your usual style.
You could say I was stretching my creative muscles.
Dobra, poczekajmy na nich. Okej, dobra, wow. Nie, no to jest piękna gra, nie. Nie, mogę tu wejść? Co jest? Ojejku. Teraz takie pikselowe, takie pikselozowane, taka gierka jakby spikselizowana, taka... Takie jakieś osiem bit, ojacie. Ojejciu, tak, to jest taki typ gier nie stworzony, taki dziwny. Ojejku.
Ojejku. Wow. To jest piękne, to nie, to jest oszałamiające po prostu. Bierz to.
Your mind is limitless. This was fun.
Few things make me happier than when you say that here.
Pewnie to muszę otworzyć jakoś. O tak, ja myślę. Mogę po tym i znaleźć sekret? Nie. Mamy zdjęcie. Wow, jak to się niszczy. To jest piękne jakieś. Locked. O, zablokowane? Nie. A. A i teraz kolejny teleport. I kolejne krainy. Okej, spoko. To następne levele w następnym odcineczku. A jeśli ten odcinek mi się dotknąć, będzie zero, to pa pa.